Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej muzykomanii, czyli wiolonczeli dla malucha. Pani Agnieszka Kowalska i ja, Marzena Białobrzeska, specjalnie dla Was zostałyśmy dzisiaj księżniczkami. Taram! Mamy przygotowanych wiele niespodzianek specjalnie na dzisiejszą okazję. Zapraszamy do wspólnej zabawy z muzyką. Pani Agnieszko, mam teraz bardzo miłą zabawę dla wszystkich dzieci. Ciekawa jestem, czy dzieci potrafią nazwać wszystkie części swojego ciała. Na przykład, Pani Agnieszko, nos. Nos. No właśnie, i żeby to dobrze pokazać, gdzie ten nos jest, to trzeba będzie najpierw zgiąć palec, potem wyprostować, a potem tym wyprostowanym palcem wskazać na nos na przykład.
A na oko też będzie można wskazać?
Tak, ale trzeba bardzo ostrożnie, bo oczy są bardzo wrażliwe.
Aha, ale też trzeba będzie najpierw zgiąć, później wyprostować, a później pokazać.
Tak. Tak, najlepiej właśnie z daleka. Mhm. No to ja w takim razie zaczynam. Melodia jest bardzo prosta, Pani Agnieszko.
Mhm. Aha.
Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem nosek wskazuję. Paluszek Zginam, paluszek prostuję, paluszkiem nosek wskazuję.
Ale super! To naprawdę można różne części ciała pokazać. To co, teraz będziemy pokazywać różne części ciała, tak?
Tak, i pani będzie pięknie śpiewać.
A dzieci oczywiście razem ze mną, prawda?
Tak, bardzo prosimy.
Czy wszystkie paluszki już są przygotowane? Można przygotować ten paluszek albo ten paluszek z jednej albo z drugiej rączki. Można obydwa wska- paluszki wskazać dowolnie zupełnie. Ja będę sobie zmieniała, a wy też sobie zmieniajcie tak jak chcecie. Uwaga. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem brodę wskazuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem brodę wskazuję.
Udało się brodę pokazać? Udało. Pani Agnieszko, może jeszcze na przykład bardzo ważną część ciała dla nas.
Aha.
Na przykład ucho.
Mhm, mhm.
No to
To uwaga, śpiewamy teraz o uszach.
proszę bardzo.
Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem uszy wskazuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem uszy wskazuję.
Brawo! Ucho to bardzo ważna część ciała. A może teraz pani Agnieszka wymyśli? Mm.
Podpowiadam troszkę, co będziemy za chwilę pokazywać. Ciekawe, czy domyślacie się, o co mi chodzi.
Mm, sprawdzimy.
Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem wargi wskazuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem wargi wskazuję.
Mm, też bardzo ładnie nam się udało. To może teraz pani Agnieszko spróbujemy pokazać takie to, co nam rośnie.
Prosto z głowy.
No właśnie.
Pamiętacie, jak to się nazywa? Ja wam teraz nie powiem, tylko od razu wszyscy zaśpiewamy. Uwaga.
Mhm.
Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem włosy wskazuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem włosy Wskazuje.
Ciekawe, czy macie jakieś kucyki albo warkocze. Hmm, każdy może pokazać swoją fryzurę na przykład. Tak. To jest bardzo dobra zabawa, Pani Agnieszko, jak na przykład, nie daj Boże, ktoś y, utknie w korku w samochodzie.
A.
Można wtedy z rodzicami się trochę zająć po prostu i wtedy się tak czas nie dłuży.
Albo na przykład jak strasznie leje deszcz i my siedzimy w domu i nie można wyjść na świeże powietrze, to wtedy też można w tę zabawę się pobawić.
Ciekawe, czy macie jeszcze jakiś pomysł na ostatnią zwrotkę. Pani Agnieszko, czy ma Pani jakiś pomysł?
Mhm.
Hmm, ciekawa jestem, to będzie niespodzianka?
Tak.
Dobrze.
Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem wiolonczelę wskazuję. Paluszek zginam, paluszek prostuję, paluszkiem wiolonczelę wskazuję.
Uuu, wiolonczela aż zatańczyła, Pani Agnieszko. Brawo dla Was! Pani Agnieszko, mam jeszcze jedną zabawę dla dzieci.
O, jaką, jaką?
Mam wyliczankę.
Ojej, jak super, uwielbiam wyliczanki. A jaka, jak ona brzmi?
Siała baba mak, nie wiedziała jak. A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Ja ją chyba nawet znam. Ja chyba znam tę wyliczankę. A, a ta wyliczanka jest z melodią czy bez melodii?
Tak, można ją albo mówić, albo można ją też zaśpiewać.
To może jeszcze raz powiedzmy na wszelki wypadek, żebym ja sobie utrwaliła słowa. No to może razem.
Mhm. Siała baba mak, nie wiedziała jak.
Siała baba mak, nie wiedziała jak.
A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
A dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Mhm.
No to teraz z melodią, z melodią. Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak. A jak to było? Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
A jak to było, Pani Agnieszko?
Siała baba mak, nie wiedziała jak, a dziad wiedział, nie powiedział, a to było tak.
Pani Agnieszko, wie pani, co mnie dzisiaj spotkało? Jak jechałam tutaj na nagrania, to musiałam się w pewnym momencie zatrzymać. Nie mogłam jechać dalej, bo wie pani, taki szlaban się zamknął i za tym szlabanem przejechał sobie pociąg.
I co, i co?
Ja musiałam czekać. Ja tak czekam, patrzę, a w ostatnim wagonie, w ostatnim przedziale jedzie sobie konduktor.
W pociągu?
Tak, konduktor to jest taki pan w mundurze, który sprawdza, czy wszyscy pasażerowie mają ważne bilety.
A, a.
Ale pani Agnieszko, on po prostu wyglądał przez okno, ja tam czekam, a on macha do mnie. Więc ja do niego też odmachałam.
To jakiś bardzo miły ten pan konduktor był.
Tak, był bardzo uśmiechnięty.
Hmm.
Wie pani, że jest taka piosenka o konduktorze i o pociągu.
Naprawdę? I pani ją zna?
Mhm. Tak, ja myślę, że pani też ją zna. Ja tak przypomnę pani, na pewno pani już kiedyś tą piosenkę słyszała.
Aha. Aha. No a jak, a jak, a jak słowa brzmią?
To się zaczyna tak.
Aha.
Jedzie pociąg z daleka.
Jedzie pociąg z daleka.
Ani chwili nie czeka.
Ani chwili nie czeka.
Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy.
Mhm. I jest też dalej, dalszy ciąg.
A, tak, a co, a co, co dalej?
E, dalej to jest tak, że ci ludzie, którzy chcieli wsiąść do tego pociągu, to mówią do konduktora. Konduktorze łaskawy,
Konduktorze łaskawy,
zabierz nas do Warszawy.
zabierz nas do Warszawy.
A ten konduktor tak się trochę się zamyślił, tak i mówi tak: trudno, trudno to będzie.
O,
Dużo osób jest wszędzie.
o, trudno, trudno to będzie. Dużo osób jest wszędzie.
Bo wie pani, pani Agnieszko, ten pociąg był pełen podróżnych.
Aha. A, rozumiem. Ale no i co, ale, ale jak to się wszystko skończyło?
Pani Agnieszko, bo to tak w życiu jest, że jeżeli się e, grzecznie kogoś poprosi i Takim jest się po prostu miłym, to czasami można znaleźć rozwiązanie trudnej sytuacji.
Aha. Aha. Mhm. A, i jakie było rozwiązanie tej sytuacji?
O, pani Agnieszko, no ci ludzie mówią do tego konduktora. Pięknie pana prosimy.
Pięknie pana prosimy.
Jeszcze miejsca widzimy.
Jeszcze miejsca widzimy.
No i jak ten konduktor usłyszał takie miłe słowa, no to odpowiedział też miło.
Aha. No tak. Tak.
I mówi: a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie.
A więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie.
No i ruszyli.
Ojej, wspaniale, wspaniale.
To ja też ruszam.
Proszę bardzo. Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie. Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie. Pięknie pana prosimy, jeszcze miejsca widzimy, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie, a więc prędko wsiadajcie, do Warszawy ruszajcie.
Pani Agnieszko, czas na obiecaną niespodziankę! Tada!
Kochane dzieci, dzisiaj będę się uczyła gry na tym instrumencie. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was wie, jak ten instrument się nazywa. Tutaj jest dzisiaj z nami specjalistka od gry właśnie na tym instrumencie, pani Mary. Przywitajmy panią Mary.
Dzień dobry.
No i właśnie, jak się nazywa ten instrument?
To jest puzon.
Puzon. Puzon. A ten instrument jest zrobiony z czego?
Z blachy.
Taki całkiem z blachy jest zrobiony?
Cały z blachy.
I...
Nazywa się dęty blaszany.
A, denty. A, a denty? To dlaczego mówimy denty? To co to znaczy denty?
Bo trzeba dmuchać.
Aha, że dmucha, a, że dąć i dmuchać to to samo. Aha, dlatego denty. No i co? Ale właśnie, a my umiemy dmuchać? To chodźcie, na dobry początek sobie wszyscy dmuchniemy.
No to co? No to dmuchnijmy i zagra nam, zagra nam teraz, tak? Puzon. No i co? I gdzie ten dźwięk jest?
Nie ma.
A dlaczego?
Najpierw trzeba się nauczyć grać na ustniku.
Ustnik, ale to ustnik, on się nazywa dlaczego ustnik? Bo się przykłada do, a, do ust.
Ust.
Do ust. No to dmuchamy, to dmuchamy w ustnik? Mm. Ciekawa jestem, czy wszystkie dzieci mają w domu ustniki. A jakoś, a na przykład, a jak się nie ma puzonu w domu, akurat nie ma się w domu puzonu i nie ma się ustnika, to można jakoś na, na dobry początek ćwiczyć bez, bez ustnika, bez puzonu?
Można spróbować na ustach zagrać jakiśkolwiek dźwięk.
Tak? A jak, jak to wtedy?
Na przykład
No.
najprostsze, takie zwykłe małe nutki.
To słuchajcie, może ty, my też spróbujemy. Uwaga, próbujemy wszyscy.
O tak.
Tak?
Tak! <laughs>
O, ale pani tu nawet zagrała jakąś melodię w ogóle. Czyli można jakąś melodię zagrać?
Można, można spróbować.
A jaką na przykład pani zna, tak żeby można było zagrać?
Można spróbować wlazł kotek na płotek.
Znacie Wlazł kotek na płotek i mruga? No to poprosimy.
<laughs> Na przykład.
To co? Próbujemy Wlazł kotek zagrać na ustach? Uwaga. Uwaga, trzy, cztery. I teraz spróbuję na ustniku.
Brawo!
Dziękuję. A może tak na przykład na ręku sobie spróbować, potrąbić? To słuchajcie, cho- chodźcie, spróbujemy sobie zrobić ustnik tak z, z, z ręki.
Można spróbować.
Uwaga, taką dziureczkę sobie zrobimy, tak?
Słuchajcie, to tak, już umiemy dmuchać w puzon, już wiemy, co zrobić, żeby powstał dźwięk, e, ale z tego, co się orientuję, to puzon jest jedynym instrumentem dętym, czyli dmuchanym. Zobaczcie go teraz w całej okazałości, pani Mary nam go pokazuje, no którym... Oja! <laughs> To się tak wsuwa i wysuwa ta część i stąd nazwa tej części suwak. A nawet można to wyjąć. Ale to da radę później włożyć z powrotem? Czy nie zepsuło?
No pewnie. Trzeba uważać, ale...
Okej. I właśnie, że e, słyszałam, że podobno puzon jest jedynym instrumentem dętym, na którym można zrobić glissando. Czy my wiemy, co to jest glissando? To wtedy, kiedy tak przez dźwięki można bardzo płynnie przechodzić. <laughs> Jak słoń. Nie wiem, czy słoń tak robi na swojej trąbie, ale mógłby, prawda? Bo ma taką długą. Ale wspaniały instrument. A może my byśmy potrafili też taki dźwięk e, e, wydać z siebie? Uwaga, udajemy glissando. Uwaga. To co, jeszcze raz? Uwaga. Razem z puzonem. Ale super.
Pani Agnieszko, znamy już piosenkę o konduktorze, który mi dzisiaj pomachał z pociągu i tym pociągiem pojechał do Warszawy ze wszystkimi podróżnymi. A teraz zadanie dla dzieci. Taki oto pociąg, kolorowankę. Bardzo poproszę pięknie pokolorować na zielono, czerwono, różowo i jaki tam kolor Wam się będzie podobał, żeby ten dym, który leci z komina pociągu, był na przykład różnokolorowy, ale też poproszę o pięknie świecące słoneczko. No i tam, słuchajcie, brakuje jeszcze jednego ważnego elementu. No ten pociąg, zobaczcie, no nie ma po czym jechać. Trzeba mu po prostu do, dorysować tory. Mhm. Ma.
A czy, a czym, przepraszam, a czym można pokolorować ten obrazek?
Można pokolorować oczywiście kredkami.
O, na przykład takimi?
No jak najbardziej. O, bardzo dobrze. I można też pokolorować flamastrami.
A ołówkiem też można poszkicować?
Można, ale wtedy nie będzie kolorowy ten pociąg.
A no tak, ale cienie można zrobić najróżniej.
Można, oczywiście, jak ktoś lubi takie czarno-białe czy szaro-białe rysunki, to może ołówkiem, oczywiście.
Hmm?
I co jeszcze ważne, w czasie, kiedy wy będziecie kolorować, pani Mary i ja zagramy wam utwór Antonio Vivaldiego.
Sonatę a-moll. Miłego rysowania! Pani Agnieszko, myślę, że dzieci skończyły już swoje prace i mam nadzieję, że spodobały Wam się wszystkie niespodzianki, które dla Was dzisiaj przygotowałyśmy. Naukę gry na puzonie i gościa specjalnego, panią Mary, wspólne śpiewanie piosenki i kolorowanie pociągu oraz nasze zabawy. Dziękujemy za mile spędzony czas i zapraszamy na następną muzykomanię. Pani Agnieszka i ja, Marzena.
Pa!